Gdzie jest Bóg? Czy jest tutaj? W tym miejscu? Czy może gdzieś indziej? Raczej znamy odpowiedź na to pytanie. Myślę, że to raczej już nawet pytanie retoryczne. Ale nawet ludzie niereligijni, z ostrożności, będąc w kościele, zachowują się pokornie. Z uwagą. Bo tak, będąc w kościele, patrzą, no tutaj jest Bóg. Tak? Tutaj nie możemy zachowywać się tak, jak zachowujemy się u siebie w domu. Tutaj Bóg widzi. No dobra, a czy poza murami tego kościoła, czy jest Bóg? Oczywiście, że tak. Gdybym zostawił was teraz tutaj i sam pojechał, to Bóg byłby z wami czy ze mną, kiedy bym jechał? <laughs> I tak mógłbym już jeszcze więcej przykładów mówić, ale myślę, że już wielu z was wie, o czym będziemy dzisiaj, na czym dzisiaj będziemy się skupiać. Jest to Boża Wszechobecność. Bo Bóg jest wszędzie. Tutaj, teraz. Z tobą, kiedy jesteś w domu. Ze mną, kiedy jestem w pracy. Z tobą, kiedy jesteś na zakupach i ze mną, kiedy jadę autem. Bóg jest wszędzie. I Bóg jest zawsze obecny. Tak więc zanim będziemy się wgryzać w to słowo, które ma Bóg dzisiaj dla nas, proszę, abyśmy pochylili głowę do modlitwy. Niech Bóg nas w tym prowadzi. Wspaniały Ojcze, dziękuję Ci, że nie jesteś jak zamknięta księga. Że nie blokujesz się przed nami, Panie, ale otwierasz się i pokazujesz nam, jaki jesteś. Że objawiasz się nam każdego dnia. I proszę Cię, Panie, zdejmij z nas wszelkie jakieś przeświadczenia, jakieś nasze mądrości. Zabierz od nas to wszystko, co mogłoby zasłaniać, Panie, tą prawdę o Tobie, jaką masz dla nas. Ukaż nam się takim, jakim prawdziwie jesteś. Bez tych naszych jakichś uproszczeń, bez naszych udziwnień, Panie. Chcemy, Panie, Cię widzieć takiego, jakim jesteś, takiego, jakim Ty się objawiasz i niech, Panie, Twój Duch nas prowadzi w tym. Niech prowadzi nas, aby to wszystko, Panie, co dzisiaj będzie czytane, co dzisiaj będzie rozumiane i co w przyszłości będzie wcielane w życie, Panie, niech to będzie tylko i wyłącznie na Twoją chwałę. Amen. A więc już za czasów Mojżesza Bóg objawiał się na różne sposoby.
Objawiał się na różne sposoby narodowi wybranemu. Mówiliśmy o tym, kiedy zgłębialiśmy temat Bożej duchowości. Dawał znać, że jest z Izraelitami, że jest obecny wśród nich. Poprzez obłok, poprzez słup ognia w nocy, poprzez rozstąpienie morza, kiedy musieli Izraelici przejść, i przez plagi, które dotykały Egipcjan. Manifestował swoją obecność, manifestował swoją wolę. I myślę, że łatwo by było pomyśleć, że to były te konkretne momenty, kiedy Bóg schodził z niebios i wyraźnie ingerował, a potem wracał do niebios. Tak można by pomyśleć, że to były wyjątkowe momenty, tymczasowe punkty. Tak pewnie też niektórzy Izraelici myśleli, ale jednak w Księdze Powtórzonego Prawa, w rozdziale 4, jest to piąta Księga Mojżeszowa, rozdział 4, werset 39, Bóg przez Mojżesza mówi im tak. Poznaj więc dziś i weź to sobie do swego serca, że Pan jest Bogiem wysoko na niebie i nisko na ziemi. Nie ma innego. W tym momencie w życiu Izraela, kiedy to cała księga Powtórzonego Prawa skupia się na sercu narodu wybranego. Kiedy zapowiadane jest, że Izraelici, mimo że mają to wszystko przed sobą, mają rozpiskę tego, jak powinni żyć, to i tak będą się odwracać od tego, co Bóg nakazuje. I tak będą próbować po swojemu. Będą się odwracać. I tutaj Wszechmocny Stwórca przypomina im, że jest tak samo Bogiem wysoko na niebie i nisko na ziemi. Nie jest ograniczony tylko do nieba. Nie jest tylko w tym jednym miejscu, jest wysoko na wysokościach. I też tutaj, na ziemi. Kiedy mówiliśmy właśnie o Bożej duchowości, mówiliśmy o tym, że Bóg nie ma fizycznego ciała. Nie ma też ograniczeń takich jak my i może być wszędzie. Właśnie też dzięki temu i przez Mojżesza mówi, nie ma innego. Nie ma innego, który mógłby być wszędzie. Choć Egipcjanie próbowali dorównać cudom, jakie Bóg przez Mojżesza robił, w pewnym momencie musieli ustąpić, bo nie ma innego. Nie ma innego, który byłby tak wielki. I on jest i na niebie, i na ziemi. W Psalmie 97. W Psalmie 97, gdzie psalmista wychwala Boga, ukazuje Jego majestat i pisze tak w wersecie 9. Ty bowiem, Panie, jesteś najwyższy na całej ziemi, wywyższony ponad wszystkich bogów. Na całej ziemi. Nie tylko w niektórych miejscach, nie tylko chwilowo, tymczasowo czy sporadycznie, ale wszędzie.
Nie ma tak, że w niektórych miejscach rządzi szatan, w innym miejscu jeszcze jakiś inny bożek, a Bóg jest tylko punktowo. Nie, On jest na całej ziemi. On panuje na całej ziemi. I wszędzie jest wywyższony ponad wszystkich. Bóg chcąc, aby człowiek go lepiej zrozumiał, aby mógł go lepiej zrozumieć, poznać, wiedzieć, jaki jest, objawił mu się. Objawił to, co niewidzialne, w widzialny sposób. Na przykład w namiocie zgromadzenia, potem w świątyni. Ale czasami człowiek próbuje właśnie w jakimś stopniu ograniczyć Boga w tym swoim zrozumieniu. Podświadomie lub świadomie, ale jednak próbuje sobie w tym swoim ograniczonym zrozumieniu dopomóc i próbuje uprościć. Próbuje uprościć sobie w zrozumieniu tego, który jest ponad tym wszystkim, co widzialne i ukazać go w tym, co jest widzialne. Traktując świątynię jako jedyne miejsce, gdzie może na przykład być Boża obecność. Traktując Kościół, że niby tylko tu jest Bóg. I Bóg skonfrontował to w proroctwie Izajasza w rozdziale 66. Księga Izajasza, 66 rozdział, pierwszy werset. Tak mówi Pan. Niebo jest moim tronem, a ziemia podnóżkiem moich stóp. Gdzie więc będzie ten dom, który mi zbudujecie? Gdzie będzie miejsce mego odpoczynku? To Stwórca. Wielki, wspaniały Bóg nie może być zamknięty w czterech ścianach. Nawet w ścianach świątyni w Jerozolimie. I co ciekawe, pokazuje swoim ludziom, że On sam, Bóg wszechobecny, wszechmocny, jest większy niż te instytucje, które sam ustanowił. Które były po to, aby przypominać o Bogu, aby ukazać chwałę Boga, ale nie w pełni. Nie aby ukazać całego Boga, aby oddać pełnię należytej chwały. Tego nigdy nie byłyby w stanie zrobić. Bo co mówi Bóg? Niebo jest Jego tronem, a ziemia podnóżkiem Jego stóp. On nie jest ograniczony w żaden sposób. A my jedynie możemy to zaakceptować. Tak samo jak musimy zaakceptować fakt, że cały czas jesteśmy przed Bogiem. Cały czas. Nie ukryjemy się ani nie uciekniemy. Stoimy, jesteśmy cały czas przed Bogiem. Psalmista pięknie to ujął w psalmie 139. To jest fragment od 7 do 12 wersetu. Psalm 139, werset od 7 do 12. Dokąd ujdę przed Twoim duchem? Dokąd ucieknę przed Twoim obliczem? Jeśli wstąpię do nieba, jesteś tam. Jeśli przygotuję sobie posłanie w piekle, tam też jesteś. Gdybym wziął skrzydła zorzy porannej, aby zamieszkać na krańcu morza, i tam Twoja ręka prowadziłaby mnie i Twoja prawica by mnie podtrzymała.
Jeśli powiem na pewno, zakryje mnie ciemność, to i noc będzie dookoła mnie światłem. Nawet ciemność nic przed Tobą nie skryje. Dla Ciebie noc świeci jak dzień. Ciemność jest jak światłość. Cały czas jesteśmy w Bożej obecności. Nieustannie przed Nim stoimy. I czy naprawdę sobie zdajemy z tego sprawę? Bo podczas modlitwy, podczas śpiewania pieśni, podczas kazania łatwo się skupić na Bogu. Łatwo jest zachować należytą pokorę i uniżenie. Ale co później? Co w domu? Co w pracy? Czy zdajemy sobie sprawę, że nieustannie stoimy przed Bogiem? Czy coś możemy z tym zrobić? Wiecie, na pewno nie możemy od tego faktu uciec. Do tego nawiązuje psalmista w wersecie 7 właśnie. Dokąd ujdę przed Twoim duchem, pyta. Dokąd ucieknę przed Twoim obliczem? No bo gdzie tak naprawdę możemy się schować? Gdzie możemy znaleźć miejsce, aby Bóg nas nie widział? Adam i Ewa próbowali. Ludzie w szczególności, kiedy mają poczucie winy, kiedy coś właśnie leży im na sercu, mają impuls, aby uciekać od Boga. Uciekać przed Bogiem. Powiemy nawet, że jest to wręcz naturalne. Ale nie ma to najmniejszego sensu. Tak samo, kiedy ludzie chcą być samodzielni. Kiedy nie chcą na Bogu polegać. Kiedy chcą być samowystarczalni. I chcą iść własnym życiem. Nie zdając sobie sprawy, że nie są w stanie przed Bogiem i Jego wolą uciec. Psalmista wymienia miejsca, gdzie człowiek mógłby próbować uciec. Że mógłby udać się wszędzie, a efekt byłby cały czas, cały czas taki sam. Jeśli wstąpię do nieba, jesteś tam. Jeśli przygotuję sobie posłanie w piekle, tam też jesteś. Przedstawia pary lub, nie wiem, przeciwieństwa. Choćbym poszedł do najwyższego miejsca na świecie, czyli do nieba. Albo gdybym poszedł najniżej, jak tylko to możliwe, czyli do piekła, i tak nie ukryłbym się przed Bogiem. Albo gdybym wziął skrzydła zorzy porannej, aby zamieszkać na krańcu morza, najbardziej na wschód, czy najbardziej na zachód. Nie ma miejsca, gdzie Bóg nie byłby obok. Wszędzie Twoja ręka prowadziłaby mnie i Twoja prawica by mnie podtrzymywała. Nie z oddali, nie zza rogu, ale zawsze obok, zawsze blisko, zawsze, wszędzie. Jak wielką radość powinien sprawić fakt, że to właśnie Bóg nas prowadzi. Że to On nas podtrzymuje. Że to On jest blisko nas. Nawet nie blisko, obok nas. Tak blisko, że Jego ręka jest na nas.
W każdej sytuacji. Nieważne, przed jakim wyzwaniem stoimy. I tak samo właśnie mówi w wersecie 11 i 12 psalmista. Jeśli powiem, na pewno zakryje mnie ciemność, to i noc będzie dookoła mnie światłem. Nawet ciemność nic przed tobą nie skryje, dla ciebie noc świeci jak dzień. Ciemność jest jak światłość. Boga Wszechobecnego nic nie jest w stanie zablokować. Żadna ciemność nie sprawi, że dla Boga będziemy niewidoczni. Nic nie jest w stanie tego zrobić. Cały ten psalm skupia się na wielkiej radości, na zachwycie, kiedy człowiek może być prowadzony przez Boga. Nie ma ciemności, która mogłaby nas ukryć przed Bogiem. Ale nie ma też naszych ciemności, które mogą być ukryte przed Bogiem. Naszych przewinień. Więc musimy pamiętać, kto jest cały czas obecny. Kto jest z nami wszędzie, w każdej sytuacji. W Księdze Kaznodziei. Jak niektórzy z was mają w Biblii w Księdze Koheleta, w 5 rozdziale, w drugim wersecie mamy następujące słowo. Księga Kaznodziei 5:2. Nie mów pochopnie i niech twoje serce nie wypowiada pośpiesznie słów przed Bogiem. Czemu takie słowo? Czemu to jest takie ważne? Bo cały czas stoimy przed Bogiem. Bóg, będąc wszechobecny, widzi i słyszy każdego z nas. Powinno to powodować w nas bojaźń. Bożą bojaźń, zdrową bojaźń. Do tego, który widzi i słyszy wszystko, co robimy. Wszystko, co mówimy. Prowadzi nas do pokory, do uniżenia, żeby nie rzucać słów lekko. Nie mów pochopnie i niech twoje serce nie wypowiada pośpiesznie słów przed Bogiem. Bóg jest w niebie, a ty na ziemi. Niech więc niewiele będzie twoich słów. Wiecie, kiedy fałszywi prorocy głosili na prawo i lewo w czasach proroka Jeremiasza, przepraszam. Kiedy wydawało się, że Bóg nie reaguje na szerzenie herezji, to co odpowiada właśnie Bóg przez proroka Jeremiasza? To jest 23 rozdział Księgi Jeremiasza, 23 i 24 werset. Księga Jeremiasza 23, 23, 24. Czy jestem tylko Bogiem z bliska, mówi Pan, a nie Bogiem także z daleka? Czy może się ktoś schować w ukryciu, abym go nie widział? Mówi Pan. Czy nie wypełniam nieba i ziemi? Mówi Pan.
Bo Bóg jest obecny. Jest obecny i widzi poczynanie, te grzeszne poczynanie, widzi upadki. Mówi, nie myślcie, że was nie widzę. Nie myślcie, że Bogu coś umknęło, Jemu nic nie umyka. Bo my nie jesteśmy sami, nigdy nie jesteśmy sami. Nawet gdy wtedy właśnie wydaje nam się, że nikogo nie ma obok nas, to nie jesteśmy sami. Dlatego pilnujmy, pilnujmy swoje zachowania. Pamiętajmy, że nie żyjemy w odosobnieniu. W oddzieleniu jakoby od tego, co nas otacza. W momentach kryzysu, w momentach tych walk, jakie mamy przed sobą albo będziemy mieć. Łatwo nam będzie zapomnieć, że nie jesteśmy sami. Ale On zawsze jest z nami. Wtedy, kiedy zderzamy się z udręką, kiedy brakuje nam sił. Wtedy, kiedy wydaje się, że nic i nikt nie jest w stanie nam pomóc. Jak w Psalmie 23. Psalm 23, werset 4. Choćbym nawet chodził doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i kij pocieszają mnie. Psalm dobrze nam znany. Może niekoniecznie akurat w tym tłumaczeniu, ale jednak często, kiedy stoimy naprzeciw trudnościom, naprzeciw wyzwaniom, przypominamy sobie, że jest ktoś, kto jest zawsze z nami. Dawid, pisząc ten psalm, przypominał sobie, przypominał nam o Bogu, który jak pasterz, albo dalej w psalmie jak gospodarz, dba o tych, którzy są obok niego. Dba o tych, którzy są obok, a On zawsze jest obok. Bo choćbym szedł ciemną doliną, doliną, gdzie nie wiadomo, czy za kolejnym cieniem, za rogiem nie kryje się dzikie zwierzę, czy bandyta, czy nasz kolejny grzech, nasz kolejny upadek. Nie boję się, bo ze mną jest ten, który jest wszechobecny, który nieustannie jest ze mną. Każde niebezpieczeństwo nie jest mi straszne, bo mam zapewnienie, mam pewność, że Pan jest ze mną, a ja nie mam się czego bać. Nie ulęknę się, bo Ty jesteś ze mną. Wielki, wszechobecny, wspaniały Boże. Autor listu do Hebrajczyków w 13 rozdziale. W fragmencie, który już czytaliśmy. To jest list do Hebrajczyków, 13 rozdział, 5 werset.
Napisał tak. Wasze postępowanie niech będzie wolne od chciwości. Poprzestawajcie na tym, co macie. Sam bowiem powiedział, nie porzucę cię, ani nie opuszczę. Nie ma możliwości, aby Chrystus nas opuścił. Nie ma możliwości, aby Chrystus nas porzucił. Dlatego, że jest wszechobecny, bez ograniczeń, może być zawsze z nami i chce być zawsze z nami. Tak jak sam zapowiedział, a w każdej sytuacji Boże obietnice są pewne. Wiemy o tym doskonale. Ufając zawsze, nie musimy się bać. Ufając, wiemy, że Bóg nas zaopatruje. Ale przede wszystkim ufając we wszystkim, nie tylko w tym finansowym zaopatrzeniu, ale we wszystkim. Bo nie inaczej pisał prorok Izajasz w 41 rozdziale. Księga Izajasza, 41 rozdział, 10 werset. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnię cię, wspomogę cię i podeprę cię prawicą swojej sprawiedliwości. Nie tak jak inni przerażeni, kiedy życie wymyka się spod kontroli i nie wiedzą, co robić. Bo Boży lud jest odważny. Nie dlatego, że w sobie ma tą pewność. Nie dlatego, że sami siebie potrafimy wzmocnić. A dlatego, że to Bóg wzmacnia swój lud. Nie z oddali. Nie na chwilę czy tymczasowo, ale zawsze. Wszędzie. To właśnie dlatego mamy jak być odważni. Bo ten, który jest zawsze z nami, nas umacnia, nas wspomaga i nas podpiera. Więc nie lękaj się, bo Bóg jest z tobą. Zawsze. Apostołowie ze swego życia mieli wyjątkowy przywilej być z Jezusem. Przebywać z Nim, rozmawiać z Nim, po prostu z Nim żyć. Lecz odchodząc, nie stało się tak, że zostaliśmy sami. Że apostołowie nie zostali sami. Bo jak sam Jezus powiedział w Ewangelii Jana w 14 rozdziale, w 26 wersecie, lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Duch Święty nie tylko prowadzi apostołów w ich służbie, w ich głoszeniu, w ich natchnieniu, kiedy spisywali Boże Słowo, ale również Duch Święty, który prowadzi nas w naszej służbie, w naszym głoszeniu, w naszym życiu. To dzięki Jemu, Jego działaniu, Jego naturalnemu działaniu możemy zrozumieć naszego Pana. Zrozumieć Jego dzieło na krzyżu. Zrozumieć naszego Mistrza. A więc Bóg jest z nami, ale więcej. Jest w nas. Bo jeszcze dobitniej napisał to Paweł w liście do Koryntian. To jest pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział, 19 werset.
1 Koryntian 6, 19. Czyż nie wiecie, że wasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was, a którego macie od Boga i nie należycie do samych siebie? Tak więc nie tylko jest z nami, ale jest też w nas. Wykorzystując przykład świątyni, Paweł pokazuje, że nasze ciała są, że powinny być jak miejsce najświętsze. Czyste, wykorzystywane dla Bożej chwały. Całkowicie należymy do Boga i powinniśmy żyć tak, jak jest oczekiwane od każdego, kto jest członkiem ciała Chrystusa. Dobrze jest być uczniem mistrza. Żyć tak, jak przystało na uczniów. Dobrze jest być uczniem mistrza, który ma wiele do przekazania. Który ma ogromną wiedzę, ale jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej być uczniem mistrza, który nigdy się nie myli. Którego drogi są zawsze najlepsze. A sam dokładnie żył tak, jak nauczał. I wiecie, ciężko być uczniem, jeśli nie ma mistrza obok. Wręcz nie da się być uczniem, jeśli mistrza nie ma obok. Ale na szczęście mistrz jest cały czas z nami. Jak sam powiedział na samym końcu Ewangelii Mateusza. Ewangelia Mateusza, 28 rozdział, 19 i 20 werset. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do końca świata. Amen. To właśnie mamy robić jako uczniowie, którzy są cały czas w obecności Mistrza. Nauczajcie, czyńcie uczniami, czyli co? Nawołujcie do Jezusa. Nawołujcie do jedynego Mistrza, do jedynego Pana, który umarł za tych, którzy w Niego wierzą. Wierzą w wystarczalność Jego ofiary za nasze grzechy, tego, który zmartwychwstał, pokonując śmierć. A my, głosząc tą najważniejszą prawdę, jaką człowiek może usłyszeć, mamy nauczać i chrzcić i uczyć, przestrzegać wszystkiego, co Jezus nauczał. Bo głoszenie nie kończy się na samym nawróceniu, ale jest kontynuowane w uczniostwie. A uczniostwa nie ma. Nie może być, jeśli mistrza nie ma obok. Ale Wszechobecny jest cały czas z nami po wszystkie dni. Aż po kresy wieku, kiedy to powróci, aby sądzić świat. Więc nie musimy się obawiać, że sobie nie poradzimy. Nie musimy się bać, że nam się nie uda.
Bo to nie w nas jest wygrana. Nie w nas jest skuteczność. Tylko w tym, który nieustannie nas podnosi, nieustannie nas umacnia. Bo jest nie tylko obok nas, ale jest w nas. Jak ponownie Paweł pisał, tylko tym razem w liście do Efezjan. List do Efezjan, 4 rozdział, 6 werset. Jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który jest ponad wszystkimi, przez wszystkich i w was wszystkich. Ten, który stworzył świat. Ten, który panuje nad wszystkim, jest wszędzie, jest też w nas, umacniając nas. Dając nam siłę. Każdego dnia dawając nam motywację. Dając nam zwycięstwo. I być może teraz coś cię męczy. Jakiś grzech. Jakaś trudność, która wydaje się zbyt wielka, aby ją pokonać. Pamiętaj, że jedyny Bóg jest z tobą i pomoże ci. Na pewno ci pomoże. Pomoże ci przezwyciężyć każdą sytuację, nieważne jak trudną. Może to zająć chwilę. Może to zająć dzień, tydzień, miesiąc, może nawet lata. Nie wiemy, jaki Pan ma dla ciebie plan. Ale Bóg daje zwycięstwo nad grzechem. Daje tą pewność, że grzech już został pokonany. A my możemy skupić się na zachwycie, na radości w tym, że to właśnie Bóg nas prowadzi. Że to właśnie On jest zawsze obok nas, nieustannie nas podtrzymując. Więc nie lękaj się, bo Bóg jest z tobą i nie zostawi cię, ani cię nie opuści. Bo On jest z nami przez wszystkie dni, aż do końca świata. Amen. Powstańmy do modlitwy.